Cześć, witam Was na moim kanale. Ja nazywam się Paweł Różański i dzisiaj sobie zrobimy kolejne zakupy gier i też będzie jedna konsola. Zapraszam. Na pierwszy rzut powiem tylko tyle, że są gry takie nostalgiczne, o których już kiedyś mówiłem, że niejednokrotnie ogrywałem, czy to było w latach dziewięćdziesiątych, czy początek lat dwutysięcznych. I tak właśnie będzie z grą, którą dzisiaj pokażę jako pierwszą tytułową, dlatego że nostalgia, ogromna, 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 jeszcze raz nostalgia mną tutaj rządzi. Chodzi o Colina McRae, w tym wypadku akurat dwa zero. Grałem w jedynkę, grałem w dwójkę, grałem w trójkę, czwórkę, później ten Colin, który był dwa tysiące piąty, kolejnych już chyba, chyba nie ogrywałem z tego co pamiętam, bo już grałem w inne gry, na pewno to już był wtedy Gran Turismo, już nie pamiętam która część, aczkolwiek zostało to tak do dzisiaj. Nie ogrywam ostatnio tych wersji W R C, chociaż się to pewnie za niedługo zmieni, dlatego że jak wiecie posiadam kierownicę akurat tego Logitecha G dwadzieścia dziewięć, który jest jak na takie warunki, jak ja gram, to spokojnie wystarczające. Wracając do Colina. Colin McRae. Kupiłem go w takim, nie tyle, że w takim stanie, bo stan jest po prostu super, ale jest, jest to w wersji Platinum, tylko właśnie no, no ten stan, tak? Często jest tak, że te pudełka z PlayStation jeden są połamane. Tutaj nic takiego nie ma, staram się to jakoś ładnie otworzyć, aby było dobrze widać. Okładka, czy okładka, sam manual jest po prostu wygląda jak nowy. Drugi tutaj manualik też jest, bo to jest oczywiście komplet. No i sama płytka. Wersja Platinum. Słuchajcie, zapłaciłem za to coś około trzydzieści złotych, także cena naprawdę bardzo, bardzo, bardzo fajna. Jest to pełna wersja angielska. I kupiłem w Platinum, chociaż chcę mieć w premierowej wersji, na pewno kiedyś taką będę miał, bo na to poluję. Aktualnie jest to zapisane w notesiku. Aczkolwiek <clears throat> czymś takim na pewno nie pogardzę, dlatego że załatwił mi to przyjaciel i też szukał dla mnie dosyć sporo czasu, a jest to gra, mówię, dla mnie bardzo ważna. Co to jest? No Colin McRae, jak to sami wiecie, jazda po szutrze, czyli typowe takie W R C. Ta gra kiedyś zdobyła naprawdę, naprawdę tak dużo nagród, że do dzisiaj jest to klasyk nad klasykami i porównywane, porównywany jest ten tytuł do wszelakich gier tego typu właśnie, typu W R C, tak? Bo to, to nie są wyścigi na torach takie jak na przykład Gran Turismo, czy tak jak Forza Motorsport na przykład, albo, no nie, no Horizon to jest delikatnie co innego. W każdym razie mamy mm, Colina dwa zero i idzie sobie już do kolekcji. Kolejną gierkę, słuchaj tak, słuchajcie tak, Vampyr, Vampyr, ja mówię Vampyr, niektórzy mówią Vampire, różnie to. Vampyr to jest nic innego jak, słuchajcie, bardzo fajny okres w historii akurat Anglii. O co tutaj chodzi? No, tytułowy będzie występował tutaj Vampyr, fajnie się to zaczyna, dlatego że z-, od razu jest wartka akcja, spadamy z takim, można to nazwać takim sypem ciał, tak? I budzimy się jako świeżo upieczony wampir i od razu, od razu już jakieś będą walki, przedstawienie po-, po-, postaci i tak dalej, i tak dalej. dwa tysiące, dwa tysiące, tysiąc dziewięćset osiemnasty rok dokładnie, czyli to jest koniec, to jest koniec pierwszej wojny światowej, gdzie jak wiecie też z historii występowała wtedy tak zwana grypa hiszpanka, która połamała wiele, znaczy połamała, połamała, połamała wiele żyć.
I uśmierciła wiele żyć właśnie w ówczesnej Anglii. Wtedy się pojawiały właśnie takie wzmianki, różne zapiski, różnego rodzaju sytuacje na temat wampirów. I to jest nic innego. Gra bardzo ładnie w szacie graficznej. Mi się ak- ak- aktualnie bardzo coś takiego podoba, z tym, że bardzo liniowa. Nie możemy sobie gdzieś tam pójść z boku, gdzieś tam uliczkami tego Londynu mrocznego, bo gra jest bardzo mroczna, to też trzeba przyznać. I bardzo fajnie skrojona, bardzo fajnie zrobiona. Ja od tego odcinka w zasadzie robię tak, że wszystkie gry ogrywam, ogrywam, tak jak ja zawsze, zawsze to nazywam, ogrywam, nie przechodzę do końca, tylko ogrywam, zobaczyć, jak to faktycznie wygląda. Bardzo mroczna, bardzo fajnie wyglądająca, ale są tu pewnego rodzaju niedoróbki. Jakichś glitchy specjalnych się nie spodziewałem i faktycznie takich nawet nie było, bo jak na w sumie indyka bym powiedział, gdzie na początku nie twierdzono, że to będzie indyk. Oceny były różne, w zasadzie na Metacriticu coś około chyba siedemdziesiąt procent było na plus, ale gra, słuchajcie, no do zagrania jak najbardziej. Nie wiem, dlaczego aż tak bardzo ją negują. Może, może za to, że ona jest nie tyle krótka, bo też wcale aż taka bardzo długa nie jest. W każdym razie mocno bym polecił ten tytuł, bo jest taka, jest, to, to jest taki ten mroczny Londyn. Jakby ktoś, jakby ktoś, jak ktoś był kiedyś w Londynie, to na pewno wie, o czym ja mówię. Brud, syf, taki, w tych takich starszych dzielnicach. Tak to też tutaj wygląda. Po zmroku dosłownie no, toczka w toczkę, tak jak to jest faktycznie w Londynie. Bardzo fajny tytuł, zapłaciłem coś za niego około dwadzieścia złotych, także cena bajkowa. Lecimy sobie dalej. Rescue H Q. I to jest tutaj na przedzie, nie jest napisane, ale jest to The Tycoon. The, The Tycoon, dokładnie. O co tu chodzi? Jest to rzut izometryczny gierki, gdzie będziemy budować sobie bazę, na przykład policyjną, będziemy sobie szpital budować, będziemy sobie też policję, tak, bazę policyjną. I na przestrzeni tej gry będziemy sobie właśnie mm, grać w stylu Tycoon, czyli no pamiętacie na pewno jakiegoś rollercoastera Tycoon, Tycoona i w ogóle. Mm, to jest gierka, w której będziemy sobie wykonywać te mis- też misje. Generyczne często, ale jednak, jednak fajnie się to przedstawia. Ciekawa, ciekawa sprawa, warto sobie zagrać, dlatego że tutaj musimy troszkę pomyśleć, zanim zbudujemy jakąś bazę, czy jest to policyjna, czy to jest szpital, czy to jest straż pożarna, to będziemy musieli pomyśleć tak, aby na przykład nasi bohaterowie mogli sobie blisko przejść do pewnych tam sytuacji, żeby to trwało jak najkrócej, żeby jak najszybciej dotrzeć do naszych podopiecznych. Tak by to wyglądało. Gierka mnie kosztowała coś około też dwudziestu, chyba coś bardziej po trzydzieści złotych, ale no, P G trzy to, to już jest nieważne. Kolejna gierka, The Eternal Cylinder. Słuchajcie, jak zobaczyłem tą grę na gameplayu kiedyś, to postanowiłem, że ja muszę cholera mieć. Bardzo ciekawa gierka, tym bardziej, że to jest, już nie pamiętam jak, jak, jak ten deweloper, jakie tam te gry wypuścił, ale one były dosyć modne. W każdym razie The Eternal Cylinder. Tytułowy cylinder, dosłownie, będzie przechadzał się za nami, będzie nas gonił praktycznie przez całą rozgrywkę, momentami się zatrzymując i dzięki temu będziemy mogli eksplorować świat tam przedstawiony. Będziemy musieli eksplorować, będziemy musieli sprawdzać różne znajdźki, zdobywać i w ogóle, i w ogóle, ale za nami właśnie będzie ten tytułowy cylinder biegu.
Rozwałka typowa, też będziemy sobie tutaj siekać, nie siekać. Fajna, fajna gierka, ponieważ to znaczy, siekać, nie siekać. No, głównie chodzi tutaj, gra będzie taka przedstawiona bardziej w formie eksploracji, ale też właśnie cały czas za nami, cały czas będziemy mieć w głowie, że za nami ten cylinder cały czas jedzie, płynie, jak to nazwać, nie wiem. W każdym razie na pewno jest tak, że chciałem i tak później wyczytałem, że każdy chciałby zobaczyć z graczy, co za, za tym cylindrem się znajduje. No niestety to nie jest możliwe w grze, aby to osiągnąć, ale faktycznie no gierka ciekawa, w bardzo fajnym stanie do mnie przyszła. Płatność też coś około czterdzieści, tutaj akurat coś około czterdzieści złotych, ona była delikatnie droższa. Dobrze, następna gra, Galaxy Z The Void. Tak, mamy tu dwie gry tytułowe z siedemnastobitówek dokładnie. Ja to już mam, jak wiecie, kiedyś pokazywałem, mam to na Nintendo Switch i musiałem, musiałem. Jak zobaczyłem to w takim stanie i zapłaciłem za to coś około dwadzieścia złotych, to sorry, ale no po prostu musiałem to wziąć. Musiałem to wziąć, nie ma tutaj oczywiście żadnych manuali, tak wcześniej pokazywałem. I nie mam tych gier wszystkich, widzicie, jeszcze w protektorach, dlatego że dosyć niedawno mi to przyszło i na świeżo pokazuję, więc tak by to wyglądało. Zresztą wiecie, że przeprowadzam się w dalszym ciągu do tego nowego pokoju gracza i kolekcjonera, gdzie tam się znajdują moje wszystkie gadżety. Nie mam w domu aktualnie tego studia, więc mm, muszę to wszystko przewozić, więc żeby, żeby sobie to włożyć w protektory, muszę tam po prostu być fizycznie. Bardzo fajna gierka, tak jak mówię, zapłaciłem za to naprawdę bardzo fajne pieniądze, więc leci sobie do kolekcji. I kolejna gra, The Order tysiąc osiemset osiemdziesiąty szósty rok. Tak, ludzie określają to jako taki pół na pół, w skali jeden na dziesięć, no to tak piątkę mu dają za krótkość gry. Czy ona jest faktycznie taka krótka? No coś około siedmiu ośmiu godzin trzeba przeznaczyć na tą grę. Nie jest to F P S, to jest taka, taka strzelanka, można powiedzieć, też tutaj jakieś zagadki będą. Troszkę tak w przedstawione w formie fantasy, delikatne wzmianki tam będą. Przede wszystkim co? Tu też będzie Londyn, tu też będzie Anglia. Bardzo ładnie graficznie ta gra wygląda, wręcz bardzo, bardzo, bardzo ładnie wygląda. Cóż my tutaj będziemy, będziemy robić? No tak jak mówię, no będziemy strzelać, będziemy się zachowywać bardzo, bardzo nie, nieprzystępnie, że tak powiem. Ciekawi mnie to, że to też jest taki, taki ten rok. Ja widzę takie gry, ja, ja, już jej, ja już jej szukałem, można powiedzieć, że jej szukać nie trzeba, ale żeby ją znaleźć w takim bardzo szacownym stanie, tak jak jest aktualnie ta właśnie, lub gra, znaleźć ją w folii, to ona wcale taka najtańsza nie jest. Ja postanowiłem, że sobie zdobędę mm, tą grę w wersji angielskiej, nawet nie polskiej, bo nie ma to znaczenia, dlatego że mm, tutaj dźwięki, czy, czy, czy na przykład lokalizacja będzie się zgrywała z, mm, z, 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 z jak to się kuźwa mówi. Znowu, znowu mi wyleciało z głowy.
Z, z patcha, tak? Z patcha, z aktualizacji. Także tutaj spoko. Gra mnie kosztowała coś, coś około trzydziestu złotych również, także fajnie. Kolejna gierka, Rim. Rim to jest dla dzieci gierka, można powiedzieć, o chłopczyku tam na wyspie, który tam musi nie tyle uciekać, ale chyba, chyba nawet tak. Już nie pamiętam dokładnie. Zdobyłem sobie tę gierkę dlatego, że ja takie gierki bardzo, bardzo, bardzo szanuję, bardzo lubię. Jest to typowy indyczek, ale bardzo ładna okładka, też fajnie przedstawiona. Nie jest w jakimś idealnym bardzo stanie, bo tutaj widać, że ona była delikatnie zawilgocona, ale jednak jest i idzie sobie do kolekcji. Kolejnym tytułem, słuchajcie, nie miałem Dying Lighta od polskiego studia Techlandu. Nie miałem. Miałem, miałem okazję kiedyś kupić dwójkę, dosyć tanio, ale no jeszcze to nie było na tyle dla mnie tanio, aby w nią grać, dlatego że ja chyba nie będę ogrywał tej gry <clears throat> aż na tyle, żeby ją przejść, dlatego że mi, mi ona troszkę przypomina Far Cry'a, a jednak Far Cry'a lubię bardziej. No przykro mi, no ja wiem o tym, że to jest polska, polski, polski deweloper i gierka jest bardzo szacowna, bardzo taka szacowna, superowa, nie, nie jednym się podobało. Oglądałem kilkukrotnie jakieś, nie tyle gameplay, tylko nawet streamy u was, u niektórych youtuberów, nawet od nas, także no, ja wiem, gra jest bardzo fajna, bardzo ładna i w ogóle, w ogóle. Mówię, no mam na razie jedynkę, dwójkę jeszcze ja sobie kiedyś kupię. Za Dying Lighta sobie zapłaciłem dokładnie dwadzieścia złotych, także cena też bardzo fajna. Jak widzę z P E G I trzy gierki od O G, to ja to muszę po prostu zdobyć. U mnie w domu takie gry są mocno nie tyle poszukiwane, tylko takie, no powiem szczerze, że na telewizorze bardzo często się odpalamy z, z takimi tytułami i gramy sobie wspólnie z dziećmi. Race with Ryan, Road Trip Deluxe Edition, nic bardziej mylnego, New Trucks and Racers. Będziemy się tutaj ścigać, oczywiście gra dla dzieci, także tutaj nie będzie nie wiadomo czego, poziom trudności będzie równy z, nie wiem z jaką grą porównywać, ale, ale faktycznie jest, jest to bardzo łatwa gierka, taka typowa dla, dla dzieciaków. Fajnie, że jest u mnie w kolekcji, zwłaszcza że te gry od O G dla dzieci, one wcale nie są takie najtańsze. Jak wiecie, sławetna marka, to już jest marka, to śmiało można powiedzieć, czyli Psi Patrol. Psi Patrol nawet używany, co, coś pod stówkę chyba trzeba zapłacić. No te gry mają coś do, takiego do, do, do siebie, że mają popyt, bo dzieci, ludzie kupują, rodzice kupują dla dzieci te gry, bo są naprawdę bardzo fajnie zrobione. No i są właśnie te ceny takie do, dosyć, dosyć. Kolejną sprawą, słuchajcie, jest For the King, roguelike, tabletop, adventure. Trzech tytułowych gości. Jest to właśnie taki to, trochę roguelike, jest to trochę J R P G też jak najbardziej. Trzech tytułowych gości, którzy są przedstawieni na, na okładce. Będą sobie tutaj wykonywać przeróżne, przeróżne, przeróżne hi-, historie, przeróżne rzeczy. O co tutaj, o co tutaj chodzi? Ja powiem wam, że tego typu gier Nie przechodzę, nawet nie gram, chociaż zda-, zdarzała mi się kiedyś taka seria jak Cywilizacja. O co mi chodzi? Chodzi mi o te mm, takie klastry, co są na mapie. Mapa jest połączona z tych klastrów, one się chyba yy, Geksy nazywały, kurczę, jakoś coś, coś. Zawsze mi to wychodzi z głowy. W każdym razie mm, chodzi o te klastry, będą tu walki turowe, będą tu, wszystko ogólnie będzie turowe, tak? Nawet, nawet różna mechanika będzie, będzie pokazywała to w taki sposób, że wszędzie będziemy widzieć tą turę. Ja nie lubię ta, walk turowych, nie lubię ogólnie mm, grać w J R P G, mnie to jakoś nie urzeka, ale jak zobaczyłem gierkę, za którą zapłaciłem dosłownie jakieś chyba około dziesięć złotych, no to do kolekcji po prostu musiała do mnie, mm, do mnie musiała przyjść. Wszystko fajne, idealne, nawet jakaś jest, nawet jakaś jest historyjka. Ech, a z jednej strony tylko widać napisane, co można robić z nią, czy, czy, czyli że nie można jej zjeść na przykład, bo się coś tam stanie. <laughs> Typowe angielskie przemyślenia. Tak, cieszę się niezmiernie, bo bardzo fajnie wygląda angielska, angielska wersja. Polowałem, próbowałem ją zdobyć w folii, ale nie do końca się mi to udało. Ale fajnie, że jest chociaż używan-, używanie w kolekcji. Dobra, mielibyśmy sobie te gierki wszystkie i pokażę Wam sprzęt, który kupiłem, bo naprawdę jest się czym pochwalić. Kupiłem, słuchajcie, zepsutego Switcha na terenie Wielkiej Brytanii. Przysłali mi go tutaj i Paweł Igras, którego polecam, jeśli chodzi o naprawę, bo naprawdę robi robotę niesamowitą. Pierw pokażę tak. Nintendo... Kupię Nintendo Switcha, ale tutaj musiałem do niego dokupić jeszcze mm, Joy-Cony. Dlaczego musiałem kupić Joy-Cony? Bo dlatego, że jeden był zepsuty, w dalszym ciągu jest zepsuty, ale naprawa oscyluje coś około stu dwudziestu złotych. A jeden nowy Joy-Con kosztuje coś około stu trzydziestu czy stu czterdziestu, no zależy, nawet sto pięćdziesiąt, zależy jak tam się, yy, zależy jak, jak tam się ułoży gdzieś na Allegro czy, czy na innych portalach, wiadomo, takich gdzie nie, sprzedażowych. Kupiłem dwa oryginalne w sklepie za trzysta dwa, trzysta dziewiętnaście złotych dokładnie w media, w med-, w jakimś tam media. Dlaczego kupiłem dwa? Dlatego, że ciężko znaleźć oryginała jednego, bo ludzie nie sprzedają, zazwyczaj są w kompletach, więc wkurzyłem się, chciałem sobie już pograć, ponieważ mam Wiedźmina trójkę, jak wiecie, ze wszystkimi dodatkami rozpakowaną nie w folii. <laughs> To jest ważne. Więc będę, będę sobie grał, podejrzewam, na jakiejś pauzie w pracy, czy gdzieś tam, gdzieś tam indziej. Po prostu z tego Switcha będę ze sobą zabierał. I kupiłem właśnie te dwa Joy-Cony w komplecie za te trzysta dziewiętnaście złotych, ponieważ bałem się też, bo usz-, uszczelni mnie też można powiedzieć, ponieważ mo-, można kupić bardzo podobne, używane, ale są pod-, podróbkami, a nie oryginałami. Także niewiele myśląc, kupiłem sobie po prostu do nich komplet, więc jeden będę miał zapasowy. Tak przyszedł mi ten Switch Nintendo. W środku będziemy sobie mieć oczywiście samą konsolę. Nie mam do tego żadnych dodatków. Mam jed-, jedynie co mam, to jeszcze mam do tego mm, oryginalną ładowarkę. To tak, ale pokażę Wam. No właśnie, w-, widzicie, wy-, wychodzi na to, że konsolka jest z dwoma Joy-Conami tymi niebieskimi. Nie, tutaj powinien być różowy, ale jeden jest po prostu, o ten, ten jest nówka sztuka, a ten jest używany, tu powinien być ten różowy, ten standardowy taki kolor, który był dodawany do Switchów. Tak, z nim nie jest nic, nic złego, bo wszystko jest porobione. Jest troszkę porysowana szybka, no delikatnie, ale do takiego ogrywania, jak ja sobie będę brał, brał do, do pracy czy gdzieś, to spokojnie wystarczy mi. Jak widzicie, wszystko elegancko śmiga.
Są tu jeszcze jakieś profile czyjeś. Będę musiał to wszystko zrobić pięknie. W każdym razie bardzo się z tego cieszę, słuchajcie, bo naprawdę mm, chciałem mieć Switcha, chciałem mieć jakieś gry też, więcej gier na to. Zobaczymy, jak to będzie, bo jak wiemy, gry na Switcha wcale nie są, wcale nie są tanie, ale będziemy sukcesywnie się starać tak, aby po-, po-, pozyskać jakiś Mario, bo wiadomo, te wszystkie Mario Karty, te wszystkie Luigi's, Luigi's Mansions, czy, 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 czy jakoś tam. U nas marka Mario jest mocno lubiana i mocno szanowana w domu i nie tylko, nawet w rodzinie, bo wiem o tym, że niejednokrotnie ktoś tam grał i na, o, zaczynając od Pegasusa, prawda, od tych takich typowych Mario. To dzisiaj na Switchu wygląda to naprawdę bardzo dobrze, bo ogrywałem już u kolegi niejednokrotnie i postanowiłem, że tego Switcha sobie jakoś muszę zdobyć. Nie chciałem kupować orygin-, e, oryginalnego, nie chciałem kupować nowego. Jeszcze, jeszcze poczekam, bo będę chciał mieć nówkę sztukę nierozpakowaną, yy, taką zapakowaną fabrycznie, żeby mieć ją na półkę, ale tak do, do takiego grania to wiadomo, że potrzebny jest sprzęt raczej używany. A Joy-Cony, jak to Joy-Cony, lubią się zawieszać, czytaliście na pewno albo wiecie, że one mia-, ma, mia-, ma, ma, miały, mają i może będą mieć jeszcze problemy z dryfującymi analogami. Nie wiem, dlatego postanowiłem, że a dobra, idę do sklepu, kupię sobie te Joy-Cony nowe i... Bo, bo wiem, że będę po prostu grał, tak? Tak oto, słuchajcie, wyglądało. Zapraszam do łapek do góry, zapraszam do subskrypcji, zapraszam do komentarzy i oczywiście też na grupę dyskusyjną A Ty Grasz, czyli tak samo nazywającą się jak mój kanał. I cóż, co będzie? Będę planował za niedługo robić regularne streamy, zobaczymy, co z tego będzie. Jak widzieliście, Ania dodała pierwszy swój debiutancki materiał. Jak wam się podobał, też możecie napisać, bo dla mnie to jest naprawdę bardzo ważne, dlatego że jak ktoś przychodzi, jak ktoś przychodzi, tak powiem, tak trzeba powiedzieć, bo to jest moja żona akurat, tak? Ale jeżeli ktoś nowy przychodzi na kanał, muszą mieć jakiegoś tego konsekwencje, czyli trzeba, trzeba się umówić na pewnego rodzaju jakieś tam materiały, trzeba to jakoś wszystko zacząć, tą ramówkę wypełniać. Jak to widzicie, czy się podobało, czy nie, napiszcie w komentarzach, bo to jest też bardzo ważne, ponieważ na, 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 na przykładzie tego widzicie, że ten kanał się właśnie rozrasta. Do zobaczenia, cześć!